No witam z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka na moim kanale z Arknights. Jak widzicie, jest event, więc go dzisiaj będziemy robić. Jeden z tych większych, gdzie dodaje się darmowe dziesiątkę do otwierania tego pakietu, żeby dziesięć postaci od razu mieć. Oczywiście rozpocznijmy od jednego darmowego. Zapomniałem, że coś takiego istnieje. Nagrywam to o dziewiątej. Zaraz dziewiąta za dwie minuty będzie. Przepraszam za lagi, ale mój emulator ostatnio ma problemy. Dlatego, że laptop nie trzyma baterii.
医師見習いのハイビスカスです。
I ostatnio jak się wyłączył prąd, bo ostatnio coś często robią, to coś się stało z emulatorem, a mi się chyba nie chce sprawdzać, czy trzeba go odinstalować, żeby się upewnić, czy to jest w tym problem, czy po prostu laptop się popsuł w pewnym sensie.
みんなから はハイビスって呼ば れてます。今日からドクターとロドスの。
Ale nieważne. Tu mi mówisz, coś nie działa, ale to działa, jest włączone. Ale zaczynamy tym otwieraniem. Zobaczymy, no złote będzie. Szkoda, że nie ma tego przyspieszać klikaniem. A na trzeciej pozycji będzie nowa postać.
はじめまして、ドクター。
Mi się wydaje, bo tam było, wyglądało na dość złoto-pomarańczowe, czyli to musi być szósteczka gwiazdek.
アリアと申 します。あ、いえ、インディゴと 申します。うーん。んどうしたの？
No dalej
顔をそ んなに赤くして。
trzeba sobie wprost poklikać, ale
これは、はじ めましての。
to tutaj powinna być ta postać. Tak jest.
久しぶりね、ドク ター。
No i mamy ją.
うん。
Ja normalnie też ją mam.
改 め て自己紹介するわね。
I mamy to starą wersję i to nową teraz.
ロンメン近 衛 局次期局長のベアトリクス・スワイヤーよ。
A dalej możemy pominąć, bo tylko ona tu była, reszta do pominięcia, oprócz może jej. Klikaj, nie zacinaj, chcę mieć to nagrane. Pojedynczo na razie.
はじめまして、ドクター。
Mamy. Nie, ale już mamy na maksymalny poziom ulepszony.
アリア と 申します。いえ、イ ンディゴと 申します。
Ona była dobrym magiem początkowym, kurde. Takie były sadziła. Już ma tysiąc obrażeń, tysiąc sto obrażeń, jak pamiętam. A nic.
こ、こんにちは。僕はグレイと言います。
Jeszcze dwa sto.
ドクター、世話になる。
Dlaczego klikanie mogę przyspieszyć jak pazurze?
俺は トタン、遠距 離処理。
To jest ta gra tych samych twórców. Raczej z tego samego studia. Jak pamiętam.
リード ルって言い ます。
Chociaż tak, logo ich jest w tej grze, więc to są mówini, żeby stworzyć tą grę.
まあ、採用テストはギリギリでしたけど。
Trochę nazbierałem tego, zobaczymy. Otwieramy.
Kurde, niebieskie. Znaczy to fiolet, to nie, niebieski. Jak wziąłem taki ciemny fiolet, ale nie. Dobra, lecimy dalej. Błagam, niech wypadnie. Jest, ale to jest te złoto czy nie? No oczywiście, że nie. Mi się wydało, że za mało złoto to było. A mimo to ja bym jeszcze chciał. Lecimy. Jest. Ale może nie robimy tego? Może wypadnie to co zobaczyć. Jest prawie pod koniec.
医師見習いのアンセルです。外科のアシスタント を担当します。
To klikaj się do tego.
よろしくお願い。こんちは。
Dobra, niech tak będzie, pominę to. Jest! To wszystkie postacie. Nawet pokaz bym nagrywał event, jak tam go sobie robię. Taki mam pomysł, ale nie jest takim, że zacina mi. Ja widzę, że ledwo mi jak gram, to mi się zacina mocno. Czasami mocniej, czasami słabiej, ale jest problem. O, klikaj. Dajcie ulepszyć. Jedna kopia. A trzeba to jak klika, nie chcę się oznaczać. Dobra, lecimy. Tu, tu mamy no, nowe postacie oczywiście, stare i inne tam dziwności. Tu tutaj odznacza no głosy japoński, angielski, koreański, chiński. Tutaj co jest? Lepszamy. I zaraz skończę, bo ten odcinek dość szybki był. Kopii nie było ich. Odkliknę, żeby mi to nie pokazywało. Nie lubię, jak mi to pokazuje. Widzę, że one to dzielą między sobą. Między tamto oryginalno i to też oryginalno, tylko inna wersja. Mogli skina i dać. A nową postać, ale nie będę narzekał, fajne są. Więc jak komuś podobał ten odcinek, komentuję, subskrybuję, lajkuję i widzimy się najszybciej jak to możliwe. Ten odcinek ma być osiemnastego, więc będzie osiemnastego, trzeba dwudziestego nagrać jeszcze odcinek, więc hej, cześć, pa!